W dniu dzisiejszym po godzinie dziewiętnastej dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o rozpyleniu nieznanej substancji na klatce schodowej w jednym z budynków przy ulicy jedenastego listopada. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia jednostek ochrony przeciwpożarowej zgłoszenie potwierdziło się. Doszło do rozpylenia nieznanej, gryzącej i duszącej substancji na klatce schodowej. Przed przyjazdem jednostek ochrony przeciwpożarowej ewakuowało się z budynku jedenaście osób. Straż pożarna ewakuowała z budynku czterech lokatorów. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ewakuacji lokatorów z budynku oraz przeprowadzeniu pomiarów na obecność gazów niebezpiecznych, a także przewietrzeniu klatki schodowej. W działaniach udział brały cztery zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastęp specjalistycznej grupy chemicznej z Wrocławia. Pomoc medyczna została udzielona dwóm osobom. Osoby te nie zostały zabrane do szpitala, zostały na miejscu po przebadaniu przez zespół ratownictwa medycznego. Substancja, która została rozpylona, nie została ustalona. Mierniki nie wykazały obecności po przewietrzeniu substancji niebezpiecznych. Lokatorzy bezpiecznie wrócili do mieszkań.
Ile osób poszkodowanych?